Witajcie, z tej strony Gabriel, znaki zodiaku, wodnik, ryby, horoskop tygodniowy. Jeżeli chodzi o wodnika w najbliższych siedmiu dniach, życie prywatne, osobiste. Tutaj widzę jakieś ogólnie... Wydaje mi się, że w życiu wodników albo się już wydarzyło, albo się wydarzy pewna jakaś taka męska relacja, ale to, to może być, tak jak mówię, męsko-męska, damsko-męska. Na pewno jakiś mężczyzna, jakiś pojawił się lub pojawi się, który jakby będzie to dla nas jakby korzystne pod względem czy to materialnym, czy to nawet zdrowotnym, czy w jakiejkolwiek innej wartości. Tutaj widzę, że będzie to jakby znajomość. To niekoniecznie znajomość, bo to tak jak mówię, to może być w różnym jakby na różnym poziomie, czyli może to być albo forma znajomości, która przełoży się na materialne, zdrowotne jakieś korzyści, bądź może to być po prostu jakaś osoba, nawet której nie będziemy znali, a która w jakiś sposób przekaże nam pewne wartości. Tutaj to może być w różny sposób. Tu ja nawet widzę sobie, widzę nawet coś takiego na zasadzie, że ktoś ogląda jakiegoś vloga osoby płci męskiej, która w jakiś sposób wpłynie na niego materialnie czy zdrowotnie. Albo już to zrobiła, jeżeli chodzi o wodników. I tu może być to tak, że raczej widzę, że to nie będzie jakieś nic takiego strasznie spektakularnego, ale mm, może to być jakaś taka wskazówka właśnie odnośnie, może to być wskazówka, która wpłynie jakby u wodników na polepszenie się jakby sytuacji ich materialnej, ale to nie, nie jako nawet, że już będą miały jakieś pieniądze, czy zarobią pieniądze, tylko w kwestii, kwestii jakby wiedzy, że i to też może się tyczyć życia zdrowotnego. Na pewno widzę jakiegoś takiego mentora, jakiegoś takiego, to może być forma jakiejś przyjaźni, inspirującej przyjaźni, bądź jakiś tak nawet forma jakiegoś mentora, jakiegoś takiego osoby, która coś jakby przełamie u wodników, jeżeli chodzi o kwestie materialne, zdrowotne.
Jakaś nowa dieta, jakieś, jakiś nowy sposób na pewne dolegliwości, które wodniki po prostu miały. I tak jak mówię, może to być jakaś, jakaś osoba nawet na YouTubie, bądź jakiś autor książki, bądź jakaś powiedzmy osoba, którą wodniki spotkały lub mogą spotkać w swoim życiu. Ale tak jak mówię, skala tego może być różna. To może być tak, że spotkają i to będzie jakaś długa współpraca, może to być tylko jakaś osoba napotkana, która im da jakąś wskazówkę, a ta wskazówka po prostu w jakiś sposób wpłynie na myślenie wodników w kwestii ich pieniędzy i zdrowia. Jeżeli chodzi o zdrowie, tutaj widzę, że u wodników jakby taki brak jakiegoś planu takiego. Wodniki, ja widzę, że tutaj wodniki jakby w kwestii zdrowia swojego dokonują pewnych działań, natomiast te działania nie przynoszą jakichś takich większych rezultatów, bądź rezultatów takich, jakby wodniki chciały, ale tutaj widzę, że to jest spowodowane jakby brakiem konsekwencji, brakiem planowania. Czyli jeżeli tutaj widzę mm, mm, na przykład kwestia mm, e, zrzucenia na przykład kilogramów, e, ja tutaj widzę, że to nie jest jakby spowodowane. Teraz taki przykład zobaczyłem, osoba, która chce schudnąć, jakby ona wszystko dobrze robi i, zosta- i ale jej wydaje się, że ona źle robi, ale to jest spowodowane właśnie brakiem konsekwencji, brakiem jakby planowania. Czyli to, co ona robi, jest w porządku, jeżeli chodzi o dany efekt, który ona chce osiągnąć, ale poprzez brak planowania, brak konsekwencji, brak, brak jakiejś właśnie strategii, rozplanowania tego w czasie i to nie wychodzi. I widzę, że tutaj właśnie to jest u wodników. Jeżeli chodzi o przykład takiego schudnięcia, to jest tylko i wyłącznie przykład. To może dotyczyć różnych kwestii. To może być nawet jakieś zalecenie lekarskie, które wodniki dostały od lekarzy i ono się nie sprawdza, ale to tylko i wyłącznie właśnie z braku konsekwencji, braku jakiejś takiej systematyczności, coś w tym rodzaju. Jeżeli chodzi o relacje i związki u wodników, Ja widzę, że wodniki mogły mieć taką sytuację, która... Yy, złamane serce to jest za dużo powiedziane. To jakaś taka sytuacja, która... Ja widzę tu jakiś taki zawód na jakiejś osobie. Ale to niekoniecznie na osobie, mogło to też dotyczyć wodników jako ich samych, czyli jakby jakiś zawód w kwestiach relacyjnych. To może być sytuacja na, taka, że wodniki mogły się zawieść na kimś lub w najbliższym czasie może być taka sytuacja. Lub też wodniki mogły się zawieść lub zawiodą się na samych sobie, jeżeli chodzi o jakieś relacje. Czyli ja tu widzę, że może być taka sytuacja, w której będą żałowali na zasadzie takiej, że jeżeli chodzi o ich samych, czyli na przykład mm, zareagują na przykład w jakiś sposób zbyt impulsywny i po czasie po prostu dojdą do wniosku, że ich zachowanie było niewłaściwe lub zraniło jakąś inną osobę. Coś w tym rodzaju. Czyli będzie jakaś taka relacja, reakcja mm, mniejsza lub większa, która po chwili refleksji, to może być nawet za parę dni, przyniesie takie poczucie zawiedzenia się na sobie na zasadzie, że mogłam na przykład czegoś nie mówić, mogłam czegoś nie mówić, zareagowałem zbyt agresywnie, coś w tym rodzaju, ale też może to być, to może by się tyczyć jakby, e, że jakby wodniki padną, jakby, że wodniki będą brały udział w takiej sytuacji, czyli ktoś w stosunku do wodników zachowa się w sposób bardzo taki, może nie, że bardzo, ale taki, który wywoła jakby, jakby wodników zawiedzenie się na tej osobie, na zasadzie takiej, że nie, zawiedzenie to jest, to jest chyba najlepsze słowo, które mi przychodzi teraz do głowy, ale widzę, że ta sytuacja będzie, jakby to powiedzieć, spowodowana tylko chwilą. To nie będzie jakieś zachowanie na zasadzie, że yy, zachowanie, bo ja tak chcę, bo ja chcę kogoś zranić, to będzie wynikowa jakby sytuacji stresogennej jakiejś, yy, jakiejś emocji. To wydarzenie się już mogło jakby wydarzyć, yy, więc jeżeli takie wydarzenie miało miejsce u wodników, czyli w mniejszym lub w większym stopniu jakaś taka sytuacja, która spowodowała zawiedzenie, yy, no to polecam ogólnie wyjaśnienie sobie sytuacji, natomiast to może być tak prozaiczna sytuacja typu jakiegoś burknięcia w kolejce kogoś, komuś, albo jakiejś takiej odzywki, że tak naprawdę już nawet my nie spotkamy tej osoby, więc to może być tego typu sytuacja. Natomiast jeżeli miała ona większe jakby większy jakby zasięg, czyli była to osoba z naszego środowiska, która nam powiedzmy, która się zachowała w sposób taki, że się na niej zawiedliśmy, no to polecam ogólnie się dogadać, bo ja widzę, że to jest jakby wynik jakby z emocji i stresogennej sytuacji. Natomiast jeżeli był to poziom taki, że była to dla nas nieznajoma osoba, która na przykład gdzieś w sklepie nam coś tam powiedziała albo zwróciła uwagę w sposób niewłaściwy, no to tak jak mówię, możemy nawet tego nie zauważyć. Jeżeli chodzi o życie typowo praca, finanse, materialny, taki świat u wodników, to widzę, że tutaj widzę jakieś takie brak, brak, może nie brak radzenia sobie, ale problemy w problemy jakieś rodzinne widzę, ale to jest właśnie, widzę problemy rodzinne, życie finansowe i tutaj może być tak, ale to prawdopodobnie z tego, co tu widzę, jest jakby problemy rodzinne jako wynikowa życia i pracy i finansów. Czyli jakieś problemy w pracy mogą przekładać się na, na problemy rodzinne albo y, jakieś ciśnienie, y, jakaś taka bardzo sytuacja, która jest taka, wywołuje taką presję, jeżeli chodzi o finanse, zarobki, może wpływać jakby negatywnie na relacje tutaj rodzinne u wodników. I tutaj y, tak jak może to być spowodowane przez samych wodników lub wodniki mogą być w partnerstwie z osobą, która przez jakąś presję w pracy, powiedzmy w biznesie, może powodować, że jednak w rodzinie, w takich relacjach rodzinnych może być jakby mm, cięższa atmosfera, po prostu taka mm, gorsze mogą być relacje, ale to widzę, że to może być, to raczej jest sytuacja przejściowa jakaś, e, może się objawiać jakimiś takimi po prostu gorszymi dniami, jeżeli chodzi o życie rodzinne u wodników i na pewno będzie miało to korelację z pracą, z finansami, niekoniecznie jako pracą, jako pracą, ale jako mm, życiem ogólnie finansowym, czyli mm, Jakiś budżet domowy, coś w tym rodzaju. Może to wywołać jakby takie lekkie perturbacje, jeżeli lub wywołało już perturbacje, jeżeli chodzi o takie życie rodzinne. Ale ja to widzę, że to jest do przeczekania jakby. To jest po prostu wszystko na zasadzie hmm, widzę takie jakby chwilowa burza, coś w tym rodzaju, że tutaj jakby to po prostu jakby trzeba przeczekać. Jeżeli chodzi o ryby i życie prywatne i osobiste, hmm, ja tu widzę jakby takie hmm, niedostrzegania pewnych możliwości. Ryby, ryby mogą świadomie lub nieświadomie jakby nie korzystać z pewnych możliwości. Tutaj widzę na takiej zasadzie, że powiedzmy, jeżeli to byłoby nieświadome, to po prostu takie typowo yy, nieświadome niezauważanie pewnych sytuacji w ich życiu, które mogłyby spowodować jakąś wartość materialną lub zdrowotną lub yy, wartość taką w relacjach. Natomiast może to też być świadome, tutaj widzę, czyli unikanie pewnych sytuacji, pewnych możliwości, które ewidentnie by wpłynęły na polepszenie ich relacji rodzinnych, jakichś takich przyjacielskich, zdrowotnych czy materialnych, ale tu widzę, że to jest jakby niekorzystanie z tego. I tutaj jakby powód tego niekorzystania może być różny. Może to być powiedzmy objaw jakiegoś takiego strachu przed zmianą. Też widzę jakiegoś lenistwa na zasadzie, że dobrze mi jest jak jest. Takiego może to być spowodowane różnymi czynnikami, natomiast widzę ewidentnie, że po prostu jest brak jakby korzystania z możliwości, które jakby daje nam los, coś w tym rodzaju. Ale to tak jak mówię, Wszystko w zależności od skali jakby. Ja widzę, że to może być taka skala, że nawet te korzystanie z tych możliwości niewiele by jakby zmieniło w życiu ryb, dlatego one są jakby pomijane świadomie. Natomiast też widzę tu sytuację u niektórych ryb, że pewne kroki, które one by jakby zrobiły, a które nie robią właśnie poprzez brak korzystania z tych możliwości, które daje nam los, jakieś zbiegi okoliczności i tak dalej, lub jakby nieświadome ich niewychwytywanie, może spowodować, że jakby, może nie, że stracą na pewnych rzeczach, ale że mogło być lepiej, o, coś w tym rodzaju, że mogło być lepiej, więc rybom polecam w najbliższym tygodniu, jeżeli jest to robione w sposób nieświadomy, aby przyjrzeć się po prostu pewnym sytuacjom, które mogą jakby ewidentnie wpłynąć na nasze życie materialne, zawodowe, zdrowotne bądź relacyjne, a ryby, które świadomie jakby nie wchodzą w te relacje, aby po prostu oceniły, czy jest to opłacalne tak naprawdę, bo tutaj widzę, że to mogą być u niektórych ryb sytuacje, które niewiele zmienią w ich życiu, a u niektórych, że będzie to jakby dość znacząca zmiana, jeżeli chodzi o tutaj życie prywatne, osobiste, więc ryby muszą jakby same ocenić sytuację i ogólnie polecam jakby wyczulić się na tego typu zdarzenia, czy jakby takie losowe sytuacje, które otworzą pewne furtki, które sprawią, że nasze życie materialne, finansowe, zdrowotne czy relacyjne będzie na plus. Jeżeli chodzi o zdrowie, to tutaj widzę u ryb, że albo już nastąpiło, albo nastąpi, albo następuje pewne otwarcie, jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne. Jakaś większa otwartość na pewno. Na pewno większa otwartość i to może być otwartość bezpośrednio ryb lub ktoś z otoczenia ryb jakby bardziej otworzy się, jeżeli chodzi o ich kwestie zdrowotne albo zdrowotne ich samych. Czyli ja tutaj widzę na przykład taką sytuację, że mąż, partner na przykład nie chciał mówić o jakichś swoich dolegliwościach zdrowotnych, ale zostanie to jakby przełamane. Jakaś pewna otwartość nastąpi. Mogą, tu też widzę, że mogą to być jakieś wstydliwe nawet dolegliwości zdrowotne, o których po prostu jakby niechętnie się rozmawiało i tutaj widzę jakby taki przełom, otwartość. Oczywiście nie muszą to być jakieś bardzo skomplikowane, mogą to być bardzo proste jakieś, ale wstydliwe. Ja tutaj widzę proste, ale wstydliwe jakieś takie dolegliwości zdrowotne. Albo takie dolegliwości, o których jakby ludzie nie chcą się jakby chwalić. Coś, coś w tym rodzaju, takie...
Będzie jakieś otwarcie, otwartość, przełamanie. I tutaj widzę, że albo ryby się otwarły i, i po prostu powiedziały o takich problemach, czy to lekarzowi, czy swojemu mężowi, albo właśnie ktoś z otoczenia ryb się przełamie i powie o pewnych sprawach lub powie w większych szczegółach o sprawach, o których ryby już wiedziały wcześniej, ale to na pewno będzie pozytywne, jeżeli chodzi o ich zdrowie. Na pewno przełamanie się, taka otwartość, jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne. Jeżeli chodzi o relacje i o, o takie życie typowo relacyjne u ryb, to widzę ogólnie mm, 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 ogólnie widzę na plusie takie życie relacyjne, mm, że będzie obfitowało jakby, mm, że to życie jakby relacyjne będzie jakby bogate. Ale to można, to może być bogate jakby w relacje takie wartościowe, ale też może być bogate, jeżeli chodzi o to, że będzie zbyt wiele ludzi i niekoniecznie te relacje będą takie, takie wartościowe. Natomiast widzę jakieś takie natężenie, bogactwo takich, natężenie, jakieś takie, taki dobrobyt nawet relacyjny, że albo będzie dużo osób, które będą nas otaczały i będzie to sprzyjało możliwościom zawarcia jakichś fajnych relacji, albo po prostu pojawią się niewiele takich osób, ale te relacje będą jakieś takie fajne po prostu. Co jakiś taki na pewno jakiś taki relacje na plusie na pewno u ryb, które już ryby mogą odczuwać w mniejszym lub większym stopniu. Tak jak mówię, to, mm, to może się objawić, że nagle otoczy nas bardzo dużo ludzi, yy, to znaczy otoczy, będziemy mieli jakby kontakt z wieloma osobami, ale to też może się objawić na takiej zasadzie, że yy, jakby ryby też nawet wejdą w głębszą relację z, albo polepszy się jakość relacji z osobą lub z osobami, które ryby już jakby mają tutaj w swoim otoczeniu. Ja tutaj widzę nawet jakieś takie matka-córka, takie relacje, które jakby, które już od dłuższego czasu trwają, natomiast jakby jakość będzie lepsza. Tutaj coś wpłynie na to, że ta jakość będzie lepsza tych relacji. Ale to też może być tylko na zasadzie takiej, powiedzmy, jednodniowej nawet, że po prostu jakaś sytuacja, jakiś zbieg okoliczności, jakiś, powiedzmy, dobry humor dwóch stron sprawi, że w jakimś dniu po prostu te relacje będą yy, jakby na wyższym poziomie. Yy, więc jakby skala tego jest dość duża tutaj. Yy, albo to się może objawić takim typowo chwilowym jakimś polepszeniem relacji z daną osobą, albo wręcz jakimś nawet mm, jakimiś wieloma znajomościami, więc ale na pewno ryby na plus, jeżeli chodzi o znajomości. Jeżeli chodzi tutaj o, o mm, pracę i finanse, to ryby mm, ryby ogólnie widzę, że tutaj za, za dużo się zamartwiają, jeżeli chodzi o finanse, o życie takie typowo materia-, materialistyczne. Tutaj widzę takie dużo było, dużo było ogólnie takiego zamartwiania na zasadzie, jak ja sobie poradzę, na zasadzie jakieś nawet tu widzę rachunki do zapłacenia, jakieś, ale nawet jakaś taka sytuacja w przyszłości, która jakby może być obciążająca i tutaj jakby widzę takie zamartwianie się. Tylko że ja widzę, że to zamartwianie będzie słabło. Albo już osłabło po prostu. To może być wynikowe jakby rozwiązania pewnych sytuacji finansowych, albo po prostu ja tutaj widzę, że to może być też wynik jakby zmiany, zmiany, zmiany postrzegania ryby pewnych problemów. Na pewno to takie zamartwianie, jeżeli chodzi o takie kwestie bytowe, będzie słabo u ryb. Albo nawet całkowicie zniknie w jakimś tam przedziale czasowym. Natomiast yy, natomiast yy, to może być różnie. Tu raczej, ale to raczej widzę, że to jest jakby pewne wyolbrzymianie problemów, jakieś nakręcanie się. Chociaż niewykluczone, że jest to jakiś też, y, może być realny problem, natomiast widzę, że tutaj dużo było takiego nakręcania się też. Y, nakręcania się i takiego wpadania w takie myśli, y, jakby ja tu widzę takiego, y, że jakby ryby wpadały w pewien rodzaj myśli, I tak jak alkoholik ma ciągi, to po prostu ryby miały takie ciągi takich kilkugodzinnych, kilkunastogodzinnych, kilkudniowych, takich negatywnych, takich, yy, takich myśli związanych właśnie o troskę, o swoje przetrwanie, jakby takie materialne.